Witam was, widzowie, w tej najgorszej grze, jaka kiedykolwiek powstała. Fajnych Franki. I mamy bossa kolejny raz. Ostatni odcinek z tego robię, naprawdę. O, jeszcze pamiętam, jak się to gra, o Jezu. Nie chcę w to grać, naprawdę.
One last place to go, lucky contestant.
Lucky nie. O, ale to zrobiłem. Ale go robię, ale go robię. Ale go robię! Kurde! Ale dobra, mało zostało. O, wiem, jak on to mówi, naprawdę. Dzięki, że skoczyłeś, byś mnie zabił. Nie! A byłoby tak dobrze! Gdybym nie spadł, Jezusie. Yo! A! On mi stał na głowie! Nie! Nie wierzę, jak ja to przegram. Błagam! Ja to przegrywam, co nie? Nie! 17 sekund. I od nowa? A mogę nie od nowa. 17 sekund. Myślałem, że to za pierwszym przejdę. Mój najlepszy rekord.
One last place to go, lucky contestant.
A da się to, da się to. Tylko gdybym nie spadł z tamtego piętra, to może byś to wygrał. Let's go. Ale go wykiwałem. Bo! Jesteś starym prykiem! Przepraszam, Franki. Jesteś fajnym królikiem, mutant. Myślałem, że na mnie skoczy.
Nie! Nie, tak wcześniej skoczyłem. Bum! Wiesz, co ja mam z tobą? Nie śmiej się tak, ja naprawdę płaczę. Ja koszmary, nie! O tej grze! Nie ma szans, mi to 2 razy, to było 9 sekund przegraliśmy. My fucking day show, żegnam. Nie spadł! Naprawdę spadł. Nie! On wskoczył? My fucking game show! Właśnie, game show, dobrze. Nie! Zabrał! Nie, no nie da się tego. Zmieniam zdanie, jednak się tego nie da. Ostatnia próba. Ostatnia próba i nie przechodzę tego. Już będzie koniec. Finding Frankie, mam tego dość.
One last place to go, lucky contestant.
Nie! Odkryłem, że mógł się długo trzymać się na jednych tych. To odkryłem jak dziad! O kurde! Mogłem się na... Ty dziadu! Ama! Ała! To jest załamania z nerwowego z tą grą, kurde. A z kolejny przegrałem z bossem. A nie, na tego wideo krótkiego nie wytrzymam. Nie muszę wszystkich niszczyć naraz, mogę stać na jednym i czekać.
One last place to go, lucky contestant.
Uwierz mi, na laki. Nie wiem, czemu ja to cały czas mówię. Zapraszam! Jesteś, kurde, nienormalny chyba psychicznie i fizycznie. No ale szczur z ciebie, ja się... No gdzie skakanie? No to nie na to, nie na to! Pum!
A! Nie! Ale to się wykiwałem. One place to go, lucky contestant! Jest ona pierwszy! O nie! A, minuta 20! Boom! Tak, you're fucked! Boom! Przestań mnie dotykać! Mam koszmary z tą grą związane. O nazwie Finding Frankie! No nie! Za mniej niż minutę, a na drugie piętro. Ej, dam ci stówę, jak tym razem się uda. Jak będzie drugi chapter, to kupuję, jeśli się uda. Pa! Nie! Nie uda się, nie ma szans. Ja się popłaczę, naprawdę. Jest! W końcu! Frankie? He? Czemu ja podnoszę głowę do góry? No! <laughs> Najśmieszniejsze zakończenie w historii. Nuby spadają na nas. O! Nie, no to jest boskie zakończenie. Nie, żadne nie było lepsze, naprawdę. Papa, żegnamy was. To tylko na Frankiego! Tak, wysadziło go! Nuby, gratulacje. Czy wygrałem? Bye bye. Chyba zginęliśmy! Nie. Nie, ja chcę skipować. Frankie spada. Ja też spadam! Do ognia! To było to piętro na górze, a! Czemu my giniemy? Tak się ma zakończyć ta gra? My obaj giniemy razem z nubami? Nie zgadzam się. Sorry, sorry widzowie za to krzyczenie, ale naprawdę. Naprawdę, już to był koniec. Błagam! Yes! Finding Frankie? Normalny Frankie.
Czy my przeżyliśmy? Żyjemy! A i oczywiście od razu wybucha cały ten. Przeżyliśmy. A Franki. O. E? Tyle? Okej. No to by było tyle w tym. Co tu się dzieje? Okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie mój kanał, a ja się żegnam.